Witajcie. Ja nazywam się Ryszard Kowalak i dziś recenzuję dla Was zestaw Cobi dwa dwa zero jeden zero. Jest to zestaw, którego poszukiwałem w sklepach już od ponad miesiąca, od czasu mojego pierwszego zetknięcia się z katalogiem Cobi na dwa tysiące dwunasty rok. Jest to zestaw z serii Wild Story, Dzika Historia. Seria ta obejmuje kilkadziesiąt z różnorodnych zwierząt i przeróżnego rodzaju modele jaskiń, wzniesień i tym podobne przyrodnicze elementy, w których obecne są zwierzęta. Sam pomysł serii niesamowicie mi się spodobał, ponieważ niczego takiego nie można obecnie znaleźć w Lego. Tym bardziej, że zwierzęta są naprawdę niesamowicie różnorodne. Zestaw, o którym dzisiaj będziemy mówić, to są saszetki. Saszetki, które można dostać za siedem pięćdziesiąt, między innymi w Carrefourze, ale także na oficjalnej stronie Cobi. Saszetka taka zawiera jedno z, jedną z dwudziestu czterech figurek, które w rzeczywistości w dwudziestu na dwadzieścia cztery przypadkach są zwierzętami, unikalnymi, wspaniałymi modelami zwierząt. Dlatego też zaopatrzyłem się w dwie takie saszetki i postanowiłem przedstawić Wam ich zawartość. Spójrzmy. A oto i nasze saszetki. Jak widzimy, są one wykonane całkiem przyzwoicie i obrazek, który tutaj widzimy, jest niezwykle, niezwykle zachęcający. To, co tutaj widzimy, jest wręcz perfekcyjnym dowodem na to, iż Cobi podąża w zupełnie inną stronę niż Lego i nie można go zakwalifikować do podróbki, czyli do produktów identycznych z produktami Lego, jedynie że właśnie zupełnie podrabianych. Tutaj mamy z tyłu zapisaną całą listę obecnych tutaj postaci. W tym przypadku są to jedynie cztery postacie ludzkie, w tym jeden taki wódz plemienny, wojownik plemienny i dwadzieścia różnorodnych zwierząt, które normalnie w dużej części możemy znaleźć w zestawach, a w części są dostępne tylko w obrębie tych saszetek. Oczywiście z zewnątrz nie da się w żaden sposób poznać, co znajduje się w środku, pomijając fakt, iż już na początku widzimy, iż jedna z saszetek jest mniej pojemna, druga natomiast bardziej. Zwierzęta, które tu znajdujemy, to jest lew, dziobak, Wąż, mors, duży pająk, niedźwiedź, ośmiornica, orzeł, skorpion, wilk, puma, goryl, lwica, nosorożec, krokodyl, niedźwiedź polarny, rekin oraz kolejny wąż. Osobiście podejrzewam, iż w tym oto woreczku, chociaż nie dokonywałem tutaj dokładnego, jak to się mówi, macania, znajduje się jedno z większych zwierząt ze względu na duże elementy, które możemy tu z łatwością wyczuć. Samemu osobiście najchętniej polowałbym na lwa, jednakże podejrzewam, że znajdzie się tu któryś z niedźwiedzi. W drugim natomiast woreczku może znajdować się zarówno jedna z figurek, jak i jedno z mniejszych zwierząt, ponieważ małe elementy nie wskazują na fakt, iż będzie to coś większego. Warto w tym momencie zaznaczyć, iż figurki nie są jednoczęściowe, a co za tym idzie, trudno rozpoznać, co znajduje się w środku. Zatem zajrzyjmy do pierwszego opakowania. No tak. Jak się okazuje, nie znajdziemy tutaj ani wcześniej wspominanego lwa, ani także niedźwiedzia, a jedynie nosorożca, który był swoją drogą moją największą obawą, ponieważ nie uważam, by ta figurka kreowała się w specjalnie dobry sposób. Przy okazji widzimy tu też bardzo ciekawą rzecz, o której zresztą wcześniej nawet nie słyszałem, jakie są, jaką jest karta Wild Story, która daje naszej postaci punkty w danych dziedzinach, co wiąże się z dużym, pozytywnym zaskoczeniem i tłumaczy, dlaczego jest tutaj napisane Card Game Rules at wild story kropka e u. Tak jest. Postać jest dość mobilna, poruszać może od, niezależnie każdą z kończyn, co jest bardzo rzadkie, wręcz niespotykane, jeśli chodzi o postacie Lego, oraz każda z łap ma dziurkę na stód, co mi się niesamowicie, niesamowicie podoba. Ocena tej figurki jest jak najbardziej duża, aczkolwiek, aczkolwiek zawiedziony trochę jestem faktem, iż jest to nosorożec. Spójrzmy więc do następnego opakowania.
Jak się okazuje, znajdujemy tutaj wilka. Postać, która moim zdaniem kreuje się zdecydowanie, zdecydowanie lepiej i wygląda naprawdę, naprawdę niesamowicie realistycznie i zachwycająco. Spójrzmy tylko na ten wspaniały pysk, na te ułożone nogi, na poruszający się ogon. Myślę, że ta postać idealnie udowadnia nam, że Wild Story ma naprawdę sobą bardzo, bardzo dużo do zaoferowania. Reasumując, saszetki Wild Story zasługują na jak największą aprobatę z mojej strony i uważam, że są w stu procentach godne polecenia. Tym bardziej, iż nie oszukujmy się, wybór zwierząt, jeśli chodzi o tradycyjny Lego System, jest naprawdę, naprawdę mały. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że znajdziemy tutaj wilki, które są symbolizowane przez psy koloru szarego i tym podobne anomalie, jednakże nie zadowala mnie to w takim stopniu, w jakim zadowalają mnie te pełne, wspaniałe figurki, z jakimi mamy do czynienia tutaj. I naprawdę, naprawdę uważam, iż produkt ten jest wart polecenia i będę się zastanawiał, czy warto byłoby zainwestować także w jakieś zestawy z tej serii, które są naprawdę, naprawdę po okazyjnych cenach, ponieważ największy, zawierający czterysta elementów, te, w tym trzy zwierzęta, kosztuje jedyne dziewięćdziesiąt złotych, a każdy mniejszy stosownie mniej, począwszy od zestawu kosztującego jedyne dwadzieścia pięć złotych. Tak więc w pełni polecam i to by było na tyle na dzisiaj. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie.